Dzisiaj wyjątkowy odcinek, wyjątkowy etap całego projektu Bentleya, bo Bentley w końcu wjechał do lakierni. Za chwilę Robert będzie rozpoczynał e, pracę nad naszym autem. Więc chodźcie, zobaczymy, jak odbywają się przygotowania do tego kluczowego momentu. Zastaliśmy artystę przy dziele.
Przepraszam, nie mogę chwilę. Dzień dobry. O, tu macie artystę.
Dzień dobry.
I tym będziemy lakierowali, tak?
Nie.
Nie. No.
Tu ubytki będziemy <laughs> uzupełniać.
Robert, szykujesz podkład.
Tak, dorabiamy w tej chwili podkład mokro na mokro. Zgadnijcie, na jakie auto.
Na pewno nie Bentley.
Masz jeszcze dwie szanse.
To też nie traktor będzie.
<laughs> Nie.
Trzecia Bentley. Nie no, rozpoczynamy dzisiaj lakierowanie tego. To, co robię w tej chwili, to jest podkład mokro na mokro, który, który zrobi nam jednolite tło i jednocześnie bardzo dobrą przyczepność kolejnych warstw już do tego, co mamy, co za chwilę zobaczycie w kabinie.
Pistolety też nieprzypadkowe.
No i warka bardzo fajna.
Przy okazji przypominam Wam o tym, że ubezpieczenie O C jest obowiązkowe, ale warto szukać najlepszej i najtańszej opcji. Weźmy na przykład Nissana Qashqai jeden pięć diesel, bardzo popularne auto z dwa tysiące jedenastego roku. Najtańsza opcja to pięćset osiemdziesiąt złotych i korzystając z linku pod spodem dostaniecie w ciągu trzydziestu dni sto pięćdziesiąt złotych zwrotu, czyli w rzeczywistości wyniesie Was czterysta trzydzieści złotych.
Robimy kolor. To wczoraj zapewne... Wczoraj nagrywałem filmik, gdzie do, dorabialiśmy ten lakier, także Robert zapewne gdzieś to wmontuje. Czy już mamy gotowy, dlatego żeby nie czekać nie wiadomo jak długo. Działamy. dwadzieścia minut przerwy. Mamy nałożoną pierwszą warstwę lakieru bazowego. Czekamy teraz. Tak, wyschnie. Nakładamy drugą i później wypełki. Pierwsza warstwa już nam yy, wyschła. Tak. Widzimy, da się to wszystko dotykać. Jakieś niewielkie wtrącenia, które były paproszki, tutaj mamy usunięte i nakładamy drugą warstwę koloru bazowego. Jeżeli chcesz i zdrowie ci na to pozwoli, możesz chwilę tutaj postać w kącie. Ja sobie tutaj, jak już zrobi ci się nieprzyjemnie, to wtedy opuścisz to pomieszczenie.
Dobra.
Ostatnia warstwa koloru, tak zwana wypełka, czyli cienka warstwa mająca na celu wyrównanie, wyrównanie całości. Łukasz, włącz może tam na jedynkę.
Tak?
O, brawo. Ostatnia warstwa mająca na celu wyrównanie, czyli za jakieś czterdzieści minut będziemy lakierować już bezbarwnym. Bazę mamy już z głowy, w tej chwili dorabiamy bezbarwny i lakierujemy. W tym przypadku, w tym przypadku wyzwaniem będzie dla kolegów z działu kolegów od polerki ten samochód, dlatego że robimy to lakierem ceramicznym. Nie wiem, kto zna, ten wie. P P G osiemdziesiąt jeden zero pięć, jeden z najtwardszych dostępnych na rynku. Szczerze mówiąc, cholernie twardy i jeżeli się nie zdąży go w porę dopracować, w tym sensie, że wyciąć śmieci, wypolerować, uzyskać już właściwej, właściwego wyglądu lakieru bezbarwnego już docelowego, to po przekroczeniu pewnego czasu można już go nie, można już tego nie zrobić, dlatego że to jest tak twardy lakier, że żadna polerka go nie ruszy. Trzeba go kolejny raz lakierować. W tym przypadku mamy tutaj bardzo proste proporcje dwa do jednego. Utwardzacz ma pół litra, lakier ma litr, więc nie będziemy tutaj tego ważyć. Lejemy całe pojemniki.
Nie wiem, może już kiedyś się pochwaliłem w którymś z filmików. W przypadku tego Bentleya będziemy robić trzy wjazdy do kabiny. Każdy, w tym przypadku wtedy dzisiaj robimy tylko lakier, bazowy lakier bezbarwny. Po wyschnięciu tego matujemy całe auto, lakierujemy, cały, lakierujemy pasek, o którym Patryk mówił, czerwony. Przykrywamy całość bezbarwnym, suszymy, wyjeżdżamy znów i robimy trzeć, trze, trzecią warstwę lakieru bezbarwnego. Przy założeniu, że każda, każdy wjazd do kabiny, każda warstwa ma yy, tak naprawdę dwie warstwy lakieru bezbarwnego, w sumie będziemy mieli na tym sześć pojedynczych warstw. Tak? Za dużo tego słowa użyłem, ale no sześć, sześć warstw na nim będzie. Później polerka, także yy, efekt będzie taki jak, jak miał być, jak, jak, jak Bentley na to zasługuje.
Koniec na dziś?
Koniec na tą chwilę. Czekamy teraz jakieś dwadzieścia minut do pół godziny. Włączamy grzanie na czterdzieści minut i idziemy do domu. Z tej strony teraz. Skończyło się grzanie, suszenie. W tej chwili, Łukaszu, niesiemy drzwi, nie? Na zewnątrz.
Tak.
Jutro auto wypychamy, matujemy, robimy pasek czerwony i wjeżdżamy ponownie na drugą warstwę. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, także życzę miłych wrażeń. A, tu mamy drzwi. Dobra.
To przestawimy tutaj. Niech to sobie odpoczywa. Co? No dobra, tak już to.
Mamy to.
Ale zrobi robotę. Widzę, jest kurczę taki niby delikatny, ale jest taki jakby się nie...
Tak. Super.
Fajnie. Dobra, to co, na dzisiaj tyle chyba, nie? Wszystko?
Mhm.
No dobrze to wygląda.
Co?
Co, dojdzie jeszcze pasek?
Tak. Tutaj, nie? Tylko ciekawe, bo z Patrykiem żeśmy rozmawiali.
Tak. Ale super.
On ma się kończyć tutaj, chociaż były sugestie, żeby go zakończyć w ten sposób, tylko nie wiem, jak to będzie wyglądać.
Albo przynajmniej do tego końca tego załamania, bo ono idzie dotąd aż, nie?
Mhm. No właśnie. A to wszystko wyjdzie w praniu. Okleimy i zrobimy jakieś taki...
Próby.
jakieś próby. I zobaczymy, co to z tego w ogóle wychodzi.